Żebyś...
Nie.
Dwie mi dajesz?
Cio?
Tak, dwie, dwie.
Go, go, go. Muszę zapierdalać.
Go, go, go,
Idzie ktoś?
Nie.
Rainbow Six.
Nie słyszę.
Zbieraj to. Spierdalaj. Nice, nice, nice.
Uff.
Kurwa, patrzcie, tu celowniki, jakieś kewy, kurwa.
Nie zaznacz.
Ostatnie teamy, ostatnie teamy.
No, <laughs> oni
Jak
Ej, ale oni się
się biją,
kampią
biją.
kurwa.
dojebiemy, to będzie cyrk, nie? Na sklep, kurwa, ty. Ta nowa taktyka w Apexach, na prolidze, na sklep, kurwa.
No.
Na czarny butik. Ja pierdolę.
Biją się, chłopy.
Ostatnie dwa składy, nie?
Ty, bo oni się biją chyba. To już będzie bez sensu.
No.
Jak będą się bili, kurwa, to nikt tu nie przyjdzie. No i mała szansa jest, żeby ktoś przyszedł, ale...
No mało, musi.
Tak, bo oni chyba już znają swoje lokalizacje i się będą teraz strzelać na daleko.
Ale kurwa może się udać.
No, może się... Beka w chuj by była, bo typy się wkurwili tak, że chuj, top 3, kurwa, a ktoś w ogóle ich zabija w taki sposób.
No. <laughs> Z góry w ogóle, z jaskini jakiś chuj wie o co chodzi.
Teraz też każdy wszystko ma, nie? Więc kto
No.
Mhm.
na sklep się skusi, kurwa. Chociaż to no, nobskie rangi, to może noby jakieś podejdą, kurwa, do tego sklepu.
Wiesz, po amunicję może się wystrzelają, żeby amunicję wziąć, to wiesz.
Ale wiesz, zawsze, kurwa, może jakieś ammo,
No, no.
To zawsze świeci przyciąga.
granaty.
Może wymienić kewa, kurwa.
Tak.
O, idą!
Cicho. Idą, idą.
Idą, kurwa!
Idą, tu. Jeden.
Szykuj gwiazdę.
Cicho. Drugi.
Na sklepie.
Team, team, cicho.
Popatrzyli się na mnie.
Zastakowany! Rzucaj!
Bez kewa! Dobra, leżeć będzie. Leży.
Nice, leży! Drugi bez kewa, 100! Jajo!
No ej, kulę mam!
Dobij go.
Dawaj ich, kurwa, chase'ujemy!
Dawaj.
Dobra.
Za skrzynią. Za skrzynią, leczy się.
Podnoszą go, e!
Wjeżdżaj go.
Bez kewa, Bloodhound leży.
Leżą. Jeszcze. W młynie, w młynie, chłop. Jest.
Kurwy syny, leżeć. Ja idę kewa wymieniać.
<laughs>
Ja pierdolę.
Jest, kurwa! Przylazły, kurwa, ściery.
I teraz mamy wina o zwycięstwo.
I chuj, wszystko mam teraz. Amunicję, kurwa, leczenie, wszystko mam.
Macie osłony?
Tak.
Duże?
Jo, ja mam 4.
Tak, dwie.
Ja mam 6,
Wystarczą.
Ja mam 0.
6. Ja mam 6.
To rzuć mi 3, 3.
Rzucam. No masz. Ej, Mariusz, te ammo bierz.
Ciężką amunicję.
Żebyś ty, wiesz.
Wziąłem sobie trochę, wystarczy mi.
O kurwa, zostali.
Wpierdalam do jaskini.
Ej, kraber jest!
To ja biorę.
Gdyby... Ale, no, ale by musiał wymienić sklep, wiesz?
A, o, wymień sklep.
Weźcie te, Bartek, te, no.
Ja jedną mogę rzucić.
Krapsa weź i mu w łeb przyceluj, jak podejdzie.
Dawaj.
I jednym strzałem go.
Ale nie, my musimy stąd iść już.
Ale no, w sumie tak, bo tu już strefy nie ma.
Aha.
Macie lekko, może mi dać, czy nie? Czy już nie?
Nie, ja mam.
Ja mam mało, kurwa.
Nie, chociaż ja mogę jeszcze rzucić, 57.
To ja wymieniam broń, jak nie macie.
Masz, masz, masz.
Yeah.
To nie, podzielimy się, podzielimy się. Ja 23
Dobra, to daj.
Dobra, ja mam 57.
ci mogę jebnąć, masz.
Dobra.
Nice, nice, nice. Jeszcze tu jest skrzynia.
Dobra, zajebiście.
120 starczy.
Chodźcie, chodźcie, bo typy już jakieś granatami, kurwa.
A dobra, tu jest bolcek.
Chodź, chodź, idziemy.
Dobra, idę.
Ostatni skład nam został.
Tak, tak.
<laughs> Ale się musieli wkurwić!
Ja pierdolę.
Ale staka dostała, kurwa, na jaja jebana.
Bez kitu, już końcówa, nie?
Ale, ej, strzelają już.
I strzelają. Przed tobą, Poli.
Tak.
Nalot, nalot.
O kurwa, czekaj. Dawaj te granaty.
Z dachu, z dachu.
Ej, no nie pierdol.
189!
Zajebaliby mnie prawie. Czekajcie, ja się leczę.
Jakim chujem? 189 jeden dostał w głowę.
Bartek, a ty masz krapsa?
189. Ta. No głowę dostała 189.
Dobra, nice.
Trafiasz? Gdzie oni są?
Tutaj jest, tutaj jest. Na tej wieży.
Okej. Boją się wychylić teraz, bo ten dostał na pizdę.
I tam jest też. Ale chujnia. A chociaż nie, no mamy strefy.
Dostał 57 minus.
140!
Co, lecimy już?
Możemy podejść. Uważaj, żeby się nie wjebał.
No właśnie, kurwy jebane wszystkie strzelują.
No to nie biegnij jak debil.
Dobra, jestem.
Ja w chacie jestem.
Dobra, dobra, uważaj. Nie podjeżdżaj sam.
Ej, bo tu nie ma strefy. Chujnia trochę.
To chodźcie tu z powrotem, tam gdzie byliśmy.
No.
Minus 72 na górze.
Oni przyjdą, Mariusz.
Dawaj, Mariusz.
Gdzie? Tam cofamy?
Oni muszą do nas przyjść, no.
Tu o, tu o, tu o, patrzcie, tu o.
Idę, idę.
Szybko, szybko, szybko. Żeby na mnie się nie wjebali.
Nice, super.
Kurwa, nie trafiłem.
Dobra, my mamy strefę, oni muszą tu przyjść, stary. Ej, jest open! Znaczy jest tu.
Dobrze, niech traci amunicję.
Ej, jeden się tu...
Portal za nas!
Portal! Bez kewa,
Dojechał?
Bez kewa on jest!
lecimy na niego.
<laughs> Dobra.
Ale mnie od pleców trochę wbił.
Chuj w tych w tyłu, chuj w tych w tyłu.
Pomóżcie, pomóżcie!
Leży, leży.
Leży, nice!
Zamykamy, zamykamy, leczymy się.
On jest na openie.
Zero ma! Nie,
Prawie bez
Lecz
to ja
kewa.
się, Politano.
pierdolę. Lecę, lecz się.
No, no.
Dajcie mi wyjebać mu kurwa szmaciarza na pizdę.
Prawo.
No. Ale granatami dropią. Kurwy.
Nie trafiłem, czekajcie, ja mu wyjebię na kurwę z daleka.
Spalę ich tam, kurwa.
Tylko żeby nie podnieśli, nie?
Ale ich.
Patrzcie na to.
Nie no, ona jest tutaj.
To dobijcie ją nawet.
Dobicie. Ej, zbiłem osłonę granatem.
Dobra, dobra.
Dobijcie tą sukę, żeby nie wlazła do żadnego tego portalu.
Ona się schowała tutaj za furę.
140 dojazd!
Dobra, lecimy.
Chłopa mam tu, zero prawie ma.
Dobra,
Jest!
Nice!
nice, kurwy
Kurwa!
<laughs>
jebane.
Nice! Kurwa, na kleszcza. Taktyka nowa w Apexach, hello.
Zajebiście.
Super.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, ja to
Nie mogę, kurwa.
Ale ładnie, to był dobry, to był dobry.
szotuję, nie? Całość. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, co tu się odjebało.
Ale żeśmy kurwa to ugrali.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ile wy tu składów? Trzy składy chyba wyjebaliśmy.
Ty, trzy chyba, no.
Trzy składy, no. No w tym kurwa sklepie jebany.
I w tym jeden, kurwa, co się otarł o śmierć, kurwa.
Ja pierdolę, ty.
<laughs> No.
Nie,
Tak, ten jeden to miał...
A on zginął! Ta Rej wróciła, później zginęła.
Tak, później wrócił niepotrzebnie.
ale wiecie co? Bloodhound mądry był. Patrz, patrz.
Czekaj, niech idą.
Nie, nie trafię, nie, ni chuja, nie wastujmy tego, dawajcie ten.
Czekajmy, czekajmy. Oni niech się wyjebią, a my pozbieramy wszystko.
Opa, tutaj teraz.
Nie, bo tam drugi skład jest.
Celuj cały czas w niego. On w końcu stanie.
Oni go dojadą zaraz. Ten drugi skład go dojedzie, patrz, już podjeżdżają.
No. O, już Kaustik podjeżdża.
Zestakowałem go? Cicho, cicho, nie róbcie nic, nie róbcie nic.
Nice.
Nie, on nie będzie wiedział.
No, no, no. Biedak.
Wiedzą o nas chyba.
Nie, nie strzelają, to nie.
Nie, nie.
Dobra. Cicho, cicho, on wiedział?
No wiedzą, dał info ten typ. Ta, bo patrzył na mnie i uciekł, kurwi syn. Chociaż czekaj, oni nie wiedzą, oni celują do dołu, kurwa debile.
Dobra. No właśnie, właśnie.
Jo, jo, jo.
Patrz.
Oni wiedzą chyba.
Patrz. Nie, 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 nie celują, patrz, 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 że nie celują, na dół.
Nie, nie wiedzą o nas?
Nie wiedzą, na dół myślą, że od strefy idziemy.
Dobra. Dobra, dobra, cicho, cicho.
A my w strefie będziemy się palić, chłopaki.
Ale czekaj, przetrzymamy, przetrzymamy, patrz. Patrz, sklep bierze, walim go?
Dawaj.
Tak.
Bez kewa leży, leży.
Wchodzimy, wchodzimy, a ogień.
Strzelają.
Bez kewa.
Uciekają. Jeden po życiu.
Na życie on dostaje.
Ej, ja też już na życie. Jeden troszkę obity.
Wyjebało mnie w powietrze ten pierdolony wir.
Wyjebali mnie.
Nic nie mogę zrobić.
Ej, ale...
Ej, kurwa.
Bartek, cofnij, bo go nie ma. Tu jest góra! Góra, Mariusz, twoje plecy.
Jak go nie ma?
Kurwa. Tutaj. Jak ja go słyszałem?
Ja pierdolę. Podejdzie. Macie jak strzelać?
Ta, żeby oni wszyscy... No,
Macie jak strzelać?
Tak, tak, ja mam.
ja mam zajebisty widok.
Dobra, gitara, no. Czekamy, aż wszyscy podejdą i trójka, żeby się nie ruszała.
Biegną, biegną, biegną.
Ja nie ruszam.
Biegną, biegną!
Biegną, biegną.
Cicho.
Czekajcie, aż wszyscy.
Czekajcie, czekaj, nie panikujcie.
Jest. Jeden. Pobiegł sobie.
O, co za sfer jebany!
Drugi. Dwójka, dwójka leci.
On do paczki poszedł.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
No właśnie.
Przecież tu ma sklep.
No właśnie.
Jest, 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 jest.
Dobra, walcie go.
Jest, leży! Drugi też dostał po pisie.
Jeszcze trzeci, jeszcze trzeci jest.
Oni mnie wykryli. Od lewej mnie strzelają.
Leży, leży!
Leży, leży ty!
Dawajcie ostatniego walimy.
Ostatni dostał dużo. A dobra, idziemy już do niego.
Dawaj te kurwa dziada.
Jest, cały skład.
Nie, nie. Ja dobiłem.
Jest tam w strefie. To on zginie od strefy.
O, leży.
Nice!
Nice, dawajcie!
Dawaj, dawaj.
Ej, tu strefy nie będzie za chwilę.
A tu już chyba nie ma strefy, kurwa.
Nie, nie będzie już.
Ale to jeszcze chwilę.
Fest, gdybyśmy dzisiaj nie zaczęli grać, to nawet nie wiedział o tym, kurwa.
No. Cicho, cicho, cicho.
Biegną, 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 typy!
Cicho, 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 cicho.
Nagrywaj to, nagrywaj.
Ja szotuję to. Jest, jest, patrz, sklep. Walimy? Nie.
Zabiliście go?
Leży.
Jest, leży, kurwa, leży!
Aaaa, kurwa jebana!
Czekaj, czekaj. <laughs> Szkoda, że jeden, kurwa.
Screeneczek, kurwa, za ciało.
<laughs>
No, ja pierdolę, jaki cyrk, ty.
Yeah.
Dawaj, wracamy, wracamy.
Dawajcie dalej, dawajcie dalej.
Ej, zmień ten.